Witajcie, ja jestem Spider-Man Forever, a dzisiaj to jest film z mojej kolekcji figurek Lego Ninjago. Okej. Pierwszą figurką ups, jest <clears throat> Sensei Wu. Tak on się prezentuje. Jeszcze można mu to tutaj zdjąć. I też mu można zdjąć, ale głowa się zejmie. A teraz będę musiał się napracować z tym.
A to ile kolego? Nie, to ta wódka to to 50 miało już. Za 50 ile? Do zeszłego roku, kurde.
Okej. Idziemy z drugą minifigurką. Figurką Samuraja X. No widzicie, tak się prezentuje. To ten sensei, tu mam niektóre, tu mam te stare figurki, a ta ostatnia jest nowa.
Możemy mu tutaj zdjąć, ale nie będę tego robił. I ma oczywiście zbroję i wygląda jak Samurai X, czyli że to jest nie ja. Trzecią minifigurką jest Jay z duchów. Jay z duchów to jest. I ma tutaj takie wiązane buty, no i tutaj tak maskę można mu zdjąć, ale nie będę zdejmował maski, bo mi się nie chce. <laughs> Kolejną minifigurką jest Lloyd. Jest Lloyd. Z dżungli jest ten Lloyd. Czyli z sezonu... Z turnieju żywiołów jest, ale on jest z dżungli. Ten właśnie Lloyd. Jest. I Cole. Z komiksu go miałem. Zaraz przyniosę ten stary komiks. Proszę bardzo, to ten stary komiks z figurką Cole'a. I widzicie, że on tu inaczej tak wygląda, ale mi się te jego rzeczy zgubiły. Dobra. Przyszedł czas na kolejną minifigurkę i jest to Zane. No, w stroju, jakby stroju z tych z piratów. On jest, no bo widać ten orzeł. Go orła tutaj. Ale pod maską on jest takim zwyczajnym człowiekiem. Przyszedł czas na Kaja, który pod maską ma głowę policjanta z Lego City, bo mi się głowa Kaja zgubiła. Jak to mówiłem już na filmie z wymyślonym zestawem na ratunek Kolowi. Dalej przedostatnią minifigurką jest Carlos. Tak się prezentuje.
I już ostatnią minifigurką, czyli moją nową minifigurką, co dzisiaj kupiłem, jest to Zane z nowego sezonu Lego Ninjago. Ma miecz tutaj przypięty do zbroi oraz ma miotacz shurikenów. To jest z siódmego sezonu tego nowego. I on był figurką z komiksem, a raz go pokażę. Jest to komiks ten. Te komiksy zbytnio się nie różnią, bo tu jest Cole, a tu jest Kai. To są inne tutaj. Tu jest Uważaj na piratów, a tu jest Podróż przez wir czasu. Super prezent, figurka Zane'a na Ninja Lodu, a tu jest super prezent, niesamowita figurka czarnego ninja. A, i tu do Zane'a mamy jeszcze włosy do tego tutaj, do tego, o. Możemy mu dać te włosy, ale wolę, żeby był nasz ninja lodu w masce. I to cała jest moja kolekcja figurek Lego Ninjago. Dziękuję Wam za oglądanie. No i trzymajcie się. Cześć.